Szybciutko. Raz, dwa, trzy. Słychać mnie? Nie słychać. A teraz słychać. Dobrze, ja szybciutko, dwie minuty tylko Państwu zajmę, bo widzę, że czekacie Państwo na prezentację. Czcigodni księża, panie marszałku, panie starosto, panie burmistrzu i oczywiście, szanowni Państwo, mieszkańcy tych pięknych ziem. Senator Kogut zawsze jeździ, uczestniczy w uroczystościach dożynkowych. No dzisiaj nie mógł niestety do Państwa przybyć ze względu na ważne uroczystości rodzinne, które go zatrzymały w Stróżach. Niemniej jednak jest dzisiaj sercem z Państwem i bardzo serdecznie pozdrawia i także przyłącza się do tych wszystkich życzeń, które tutaj są wypowiadane dla polskich, małopolskich rolników. Senator często też przywołuje cytat z Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Pozwolę sobie przeczytać. Wiem, że w dobie przemian społecznych i gospodarczych nie brak problemów, które często boleśnie nękają polską wieś. Trzeba, aby w procesie reform sprawy rolników były dostrzegane i rozwiązywane w duchu społecznej sprawiedliwości. Sam senator, jak Państwo wiecie, także wywodzi się z rodziny, która ma tradycje rolnicze, często wspomina czasy dzieciństwa, czasy młodości, kiedy uczestniczył w żniwach, kiedy na koniec żniw nawet pojedyncze kłosy zbóż były zbierane z pól. I dlatego jemu te sprawy są bardzo ważne. Dlatego też często przywołuje słowa programowe programu Prawa i Sprawiedliwości, że w żadnym wypadku nie można kontynuować polityki, w ramach której tylko około dziesięć procent środków spójności trafia na wieś, choć mieszka tam około czterdzieści procent mieszkańców naszego kraju. I dlatego, nie przedłużając, życzę, żeby kolejne lata były dostatnie, żeby były stabilne, żeby były błogosławione i bogate w te wszystkie środki, które czynią piękniejszą i zasobniejszą polską, małopolską, krynicką i tylicką wieś. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, ja chciałem przypomnieć, że tutaj koła gospodyń wiejskich są do Państwa dyspozycji, dla Państwa, dla naszych gości. W trakcie oglądania też można przekąszać, też mo- można degustować, także